Hej, tutaj Sworson, a to menu główne gry Team Fortress dwa. Tak, pewnie zastanawiacie się, co to za film? Tak nietypowo, tu były dwie strategie let's play, a tu nagle o Team Fortress? No a co, nie wol... co? A co, nie wolno mi? Zatem kupiłem parę kluczy i chciałem nagrać. Tak, to jest nagranie dla potomnych, jak to Sworson otworzy trzy skrzynki manko. Tak, a jak na razie chcę zrobić tu cięcie, żeby zobaczyć, jak się nagrywa, bo klucze mam tylko trzy, nie licząc tych dwóch. One są na inne cele, a te trzy są do otwierania. Jak je stracę, no to dupa. I to się przepadnie. Więc dlatego cięcie i sprawdzę, czy się wszystko elegancko nagrywa. Dobra, wszystko się nagrywa. No i tu mnie pewnie niektórzy tacy bardziej ogarnięci traderzy w T F-ie yy, hejtują w tych w komentarzach, że o Sworson, marnujesz, pra-, praktycznie marnujesz trzy, skrzy-, trzy skrzynki, tak, marnujesz trzy skrzynki, to bardzo źle. I także klucze, które możesz na przykład wydać, żeby sobie coś kupić, ale cóż. No, co jeszcze? To może też możecie potraktować jako taka mini zapowiedź takiego czegoś, takiej niespodzianki, ponieważ mam w planach robić coś związanego z T F-em. No, taka mini zapowiedź, jednak to nie jest zapowiedź, to jest to nagranie dla potomnych, jak to, nagry-, jak to nagrywam skrzynki manko, tak. Jak to otwieram, otwieram kluczami skrzynki. Tak, skrzynki wybrałem tak dosyć ostrożnie. Mam nadzieję, że to nie będzie dłuższe niż dwie minuty, ponieważ nie chce mi się tego renderować za długo. I jak widzicie, skrzynka numer dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden i czterdzieści dwa. Te skrzynki wybierałem dosyć ostrożnie, żeby no nie stracić za dużo. Przyznam, że w trzydziestej jedynce liczę na odtłuszczacz, tak głównie na odtłuszczacz. W tej liczę na sikłondo, ewentualnie czapkę, a w tej może być cokolwiek, byle nie zwykłe przedmioty, chociaż nie są aż takie złe. Ach, no i przyznam, że po cichu liczę na Unsuala, w co wątpię, że się stanie. I tak, otworzymy pierwszą skrzynkę manko, tak. Skrzynkę numer dwadzieścia siedem.
Tak, na pewno. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Niech to będzie coś fajnego. Karabin snajperski. No, ale mi się fajnie dosyć złożyło. Przyznam, taki karabinek jest warty jeden klucz, jeżeli się nie mylę. Więc... Hmm, a już jeden taki mam, więc, że tak powiem, nie straciłem na tym zbyt wiele. No i otwieramy kolejną skrzyneczkę. Ale mi ciary po plecach chodzą. Tak, trzydziestkę jedynkę teraz. Och, nie mogę na to patrzeć. Och, prawie zatoczy. No niestety. To jest złe. Tego tu nie było. Liczyłem na odtłuszczacz, ale cóż, to się sprzeda. I czterdziestka dwójka. Hmm, tu cicho tak powiem, że liczę na czapkę, ale kuriozalne części też będą fajne. No albo niezwykły przedmiot. Ach, co to będzie, co to będzie, co to będzie? I butelka. Hmm. Gdyby nie to, że mam wyszczerbiec, to by było lepiej. W każdym bądź razie, no tu mam wyszczerbca, jak nie wierzycie. szesnaście ściągów w nim. Tak, jak oceniam to otwieranie? Hmm, raczej średnio. Butelkę jakoś jeszcze może przyzwoicie sprzedam, ale zatoczy. Nie wiem, może jakimś Rosjanom opchnę, a za karabin myślę, że jeden klucz dostanę, więc... No więc, więc. Może jeszcze jakieś otwieranie skrzynek nagram. Przynajmniej myślę, że jeden klucz mi się uda zdobyć. No i żegnam wszystkich. Cześć. Potomnych też żegnam.